Witam, ja jestem Knitek, a to jest poradnik do programu Movie Studio Platinum dwanaście, e, robiony na zlecenie i w którym pokażę takie kilka podstawowych rzeczy z naciskiem na wyznaczanie danego fragmentu w filmie, czyli e, jakby przybliżanie oraz e, cięcie materiału na kilka fragmentów. Dobra, teraz sobie wybierzemy tutaj jakiś e, materiał. O, weźmy może, coś tu jest jednogigowego, to jest chyba najkrótsze. Chociaż tu, <clears throat> tu mamy coś. To jest Racing Show. Dobra, przenosimy tutaj z w Explorer, wyszukujemy, albo nie, inaczej. Dajmy sobie projekt, new, nie chcę zapisywać. I tak, i tutaj wybieramy standardowo e, Europę. E, nie wiem, czy mam zawsze na... <clears throat> Dobra, wybierzmy sobie europejskie. Stereo, A V C, H D, e, typ, tam kod-, kodowania, yy, rozmiar Full H D dwadzieścia cztery P, to i tak nie jest dla nas istotne, ponieważ to tylko chodzi o to, jak tutaj będzie to wyświetlane. Yy, reszta jest mało istotna i okej, dobra. No, to teraz przechodzimy sobie do, mamy pierwszy, to jest media, projekt media. Yy, tutaj są pliki projektu, czyli na przykład jakieś screeny, które robimy za pomocą tego kliknięcia. W momencie, gdy to klikniemy, to co jest tutaj, zapisuje nam się właśnie w tym folderze. Yy, dobra, i teraz przejdźmy może do Explorer. Wyszukujemy tutaj sobie nasz plik, przeciągamy go na tutaj naszą ścieżkę. Akurat u mnie są dwie ścieżki dźwiękowe, ponieważ dźwięk jest dwukanałowy, osobno mikrofon, osobno, yy, dźwięk z gry. Także tego, to sobie możemy wyciszyć. Yy, chwila, to nie to. To jest mu-, mu-, mute. Dobra, wyciszamy sobie tą ścieżkę dźwiękową, to nas nie interesuje, nawet możemy sobie usunąć. Tylko jak się usuwało jedną ścieżkę? Hmm, źle. Ehm, nie wiem, jak się tu oddziela. Eee, chwila. Dobra, dalej trakt. Okej, dobra, i nie mamy już tej jednej ścieżki. W tym programie akurat mamy tak, że mamy tutaj kilka ścieżek wideo. Tutaj są one oznakowane odpowiednio. E, mamy też ich nazwy, możemy sobie zmieniać. To jest akurat ja w ścieżce dla tekstu wrzucam, e, sobie, e, obraz. I tutaj mamy jeszcze dla dźwięku, dla jakiegoś tam głównego obrazu, dla muzyki, efektów dźwiękowych. Dobra, ale nas to nie interesuje. E, przejdźmy teraz do cięcia. Możemy, tutaj mamy do zaznaczania ogólnie takie śmieszne suwadło. Możemy sobie nim tutaj zaznaczać.
W ten oto sposób, tylko niech ja sobie to oddalę. Rollerem sobie to oddalamy, przybliżamy. Tam gdzie jest e, wskaźnik, to do tego miejsca nam przybliża. Dobra, teraz to sobie tu możemy na przykład przesunąć, ciągnąc za te żółte i w momencie, gdy klikniemy literę S, wytnie nam, obetnie nam w tym momencie, co jest tutaj właśnie ten suwak. A gdy zrobimy tak, że te żółte będą tutaj i będzie tak podświetlone, podświetlamy na tej zasadzie, że klikamy dwa razy na ten pasek tutaj szary. Teraz klikniemy S, to wytnie nam ten dany fragment. I teraz możemy resztę sobie wyciąć, wyrzucić, dele-, zaznaczyć, delete i wyrzucamy. Ok, mamy teraz mniej tutaj tego wszystkiego. Możemy sobie podglądać, jak to bardzo bez ładu i składu jest.
Serię, ale
Naprawdę nam to gówno daje, ale się przydaje. Ruskie nazwy tutaj wyścigów, ale no dobra. Tak, ale do wykonania. Dobra. W ogóle dlaczego to mi tutaj pasuje? Czyżbym coś spaprał? Weźmy tak, o, wytnijmy. Teraz już będzie bardziej kontrastować. Okej. Było już z tej gry losowe.
przewińmy, znaczy puśćmy.
Gra naprawdę nam to gówno daje, ale się przydaje.
No fajnie, akurat.
Super słowie, ale do wykonania. O, brat się zbliża, słyszę go już. <laughs> Okej, no to już mamy tutaj przedstawione, w jaki sposób przeci-, e, obcinamy to. Teraz możemy sobie to zapisać. E, zapiszę nam odtąd dotąd, czyli to, co jest akurat to do wyświetlania. Zapisujemy save as, wybieramy sobie na przykład pulpit i dajemy projekt jeden, projekt jeden. Ok, i w momencie teraz, gdy damy sobie kontrol N, new projekt, e, wybierzemy tutaj, e, pulpit i możemy, o, skrót, ok, aha, chwila, jak to działało? Dlaczego ja tego nie widzę? Mniejsza z tym. W każdym razie możemy sobie na pewno to otworzyć. Jak damy na pulpit, tak. Przez otwarcie. No i wracamy do tego projektu. Najlepiej jest tak, że wrzucamy sobie tutaj kilka filmów, wycinamy z nich i później tylko na przykład przesuwamy, dosuwamy, dosuwamy. Można też się bawić w projekty, ale wtedy dłużej schodzi. Może jest i łatwiej, ale dłużej schodzi. Dobra, i teraz przejdźmy do następnego punktu, czyli tak jakby przybliżanie. E, Do tego przechodzimy poprzez kliknięcie tutaj w taki kwadracik, Event Pane Crop, obcinanie i wyświetla nam się tutaj takie menu. Fajnie, ono mi tu wskoczyło. Nie chciałem, żeby mi tu wskoczyło.
Jak je wyciągnąć? A, tu mam. Dobra. Powiększymy sobie je. No i tu jest nasz y, środek obrazu. W momencie, gdy pociągniemy tutaj za narożniki, to jest nasz wyświetlany obraz, ramy jego, a to jest ten obraz, który mamy y, wczytany. I w tym momencie on się nam zmniejsza. Gdy pociągniemy w drugą stronę natomiast, on się nam przybliża. I w tym momencie możemy z-, no co za gówno! Przestań mi się tam wrzucać, pewnie gdzieś to można wyłączyć. Tu mamy, możemy jeszcze obrócić. Możemy zrobić coś takiego. Nie za to miałem ciągnąć, tylko za to. I teraz przesuwamy, klikając na tą literkę F, przesuwamy to, gdzie ma być ta kamera umiejscowiona. No i w ten oto sposób mamy tak, w ten spro-, zro-, tak zrobiony materiał. No i dobra, i teraz możemy sobie tutaj dodać jeszcze tak, że ten obraz się w różnych partiach zmienia. To już tak dodatkowo po prostu powiem. I tutaj na przykład dajmy tak. Zróbmy w ten sposób. Tutaj następne. To, to plusikiem dodajemy tak jakby e, zapis ustawienia ekranu. No i teraz krzyżykiem wychodzimy i patrzymy, jak to od początku wygląda.
O, brat się zbliża, słyszę go już.
Sobie wyciszymy głos, bo nam niepotrzebny. I widzimy, jak w miarę tego, jak się tam to zmieniało, obraz się obraca. No i mamy auto do góry nogami, jest przybliżone. Teraz z powrotem wraca. Tutaj coś się ścina. Tu pewnie przez nagrywanie. Podgląd. Tutaj w ogóle mamy do ustawi-, możemy ustawić sobie jakość podglądu. No okej, no to przedstawiłem ten efekt. Jeszcze tu przewinimy na koniec. No i do końca już jest w ten sposób. Dobra, jeszcze zobaczmy tak bez tego kombinowania, jak to się robi. Po prostu ciągniemy za to, przybliżamy, przesuwamy na dany fragment, gdzie chcemy, wyłączamy i już cały materiał mamy na tym fragmencie, czyli w tym momencie tylko to auto, gdy do niego dojdzie. Aha, ono było tylko na starcie. No, ale wiadomo, o co chodzi. Okej, to by było na tyle. Wszystko to, co chciałem, to przekazałem. Chociaż jeszcze jedną rzecz, która była w umowie. E, jak tworzyć z tego film od, e, osobny. Dobra, no to teraz wchodzimy sobie w projekt, e, Render As, klikamy i tutaj mamy normalnie w ten sposób coś takiego.
Ja przeważnie wybieram sobie tutaj X D Cam X, y, to jest w M P cztery, wychodzi obraz i wybieramy sobie tutaj dla nas, y, dogodny format. Możemy sobie na przykład użyć, y, High Quality, H D, y, sie-, y, pięćdziesiąt klatek. No i wybieramy taki oto format. Ważne, żeby było to odznaczone, bo w momencie, gdy będziemy mieć to zaznaczone, wyrenderuje nam tylko to, co jest od t-, pierwszej żółtej do drugiej żół-, do drugiego żółtego trójkącika. No i klikamy render, jeszcze tutaj ustalamy nazwę, miejsce, gdzie to ma wyjść. No i się to robi. W momencie, gdy się to skończy, możemy to na przykład przekonwertować Freemake Video Converter programem i mamy gotowy filmik do wrzucenia na YouTube. Możemy także wrzucić, u-, u-, już używać tego filmu zaraz po tym programie, ale często on jest, y, nieodtwarzany przez różne odtwarzacze. Jednakże YouTube sobie z nim radzi. No to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że ci-, że wszystko powiedziałem to, co miałem powiedzieć. I na razie.